Krwotok to wypływ krwi przez ściankę uszkodzonego naczynia krwionośnego. Wyróżniamy dwa rodzaje krwotoków: zewnętrzny i wewnętrzny. Pamiętajmy, że już utrata 1,5 litra krwi jest bezpośrednim zagrożeniem życia poszkodowanego. Przed przystąpieniem do opatrywania krwotoków zewnętrznych musimy zadbać o swoje bezpieczeństwo. Dlatego koniecznie należy założyć jednorazowe rękawiczki, aby zabezpieczyć się przed bezpośrednim kontaktem z krwią. W przypadku bardzo silnego krwawienia wspomagamy się ręką poszkodowanego, aby przytrzymać jałowy opatrunek. Zakładamy opatrunek uciskowy na ranę. Jeżeli nie mamy gazy, kładziemy na ranę czysty materiał, na to coś sztywnego, a potem zawiązujemy. W przypadku silnych krwotoków przed założeniem opatrunku zakładamy opaskę uciskową nad raną, aby zmniejszyć krwawienie. Musimy pamiętać, żeby opaska była wystarczająco szeroka i nie uciskała ciała zbyt długo, bo może dojść do martwicy tkanek. W sytuacji, gdy mamy do czynienia z krwotokiem z nosa, należy posadzić poszkodowanego na krześle, pochylić głowę do przodu, aby ułatwić wyciek krwi, który tamujemy kompresem. Teraz możemy przyłożyć na kark poszkodowanego ręcznik zwilżony zimną wodą. Nie należy odchylać głowy do tyłu, ponieważ krew spłynie do gardła, co może spowodować zachłyśnięcie i uduszenie. Jeśli krwotok jest silny i nie ustaje, wzywamy pogotowie.